Czy kemping i karawaning nie jest fajny? Polecam Wam. Dzisiaj zatrzymaliśmy się na płatnym kempingu dla kamperów w Fusine di Valromana w regionie Alpe Adria, tuż przy granicy z Austrią i Słowenią. To miejsce ma wszystko, czego potrzebujesz w podróży: prąd, wodę, zrzut nieczystości, pełny serwis kampera, koszt postoju tylko 10 euro za 12 godzin lub 20 euro za pełną dobę. Ale wiecie co? Kamperowanie nie powinno być oceniane tylko przez pryzmat ceny. Tutaj płacisz nie tylko za miejsce, ale za coś znacznie cenniejsze. Za dostęp do widoków, atrakcji, jakich nigdy nie dostaniecie z okna pokoju hotelowego. Kilka minut drogi stąd znajdują się słynne jeziora Laghi di Fusine, dwa polodowcowe cuda o krystalicznie czystej wodzie, otoczone górskimi szlakami, lasami, idealne na spacer, trekking, chwile z niesamowitymi widokami. Spójrzcie tylko, nad nami panorama Julijskich Alp, widać potężny Mangart o wysokości 2679 metrów. I właśnie w tym tkwi magia podróży kamperem, że to nie tylko nocleg, ale wolność, kontakt z naturą i dostęp do miejsc, w których w hotelowych katalogach nawet się nie pojawią. Dlatego ten kemping polecam każdemu, kto podróżuje przez północne Włochy. To coś więcej niż zwykły postój, to brama do jednej z najpiękniejszych alpejskich przygód.